Cześć, jestem Sławek, jestem studentem UJ-u aktualnie drugiego roku. Bardzo mi miło mi Cię poznać. Słuchaj, mam pytanie. Organizuję pewną akcję, która ma na celu wyolbrzymienie, pokazanie bezsensowności działania niektórych korporacji, takich jak między innymi niektóre nasze polskie banki, które naliczają dość horrendalne kwoty dodatkowych opłat za na przykład parudniowe opóźnienie w opłacie. Mam do Ciebie pytanie, jak mówiłem na początku. Jak nazwać swoją akcję? Już mówię, jakie są szczegóły akcji. Mam zamiar iść do Alioru i opłacić swoją należność, która aktualnie wyniosła 55 zł. Za naliczenie 40 zł za wysyłanie do mnie pisma. 40 zł za pismo to trochę dużo. No nie wiem, może wysłali mi papier wartościowy? Nie wiem, może chociaż ta kartka papieru tak słabo się wpisuje w kanon papierów wartościowych, żadnych znaków wodnych, ani innych takich zabezpieczeń. No nie wiem, może używają bardzo drogich ryz papieru i no 4 dychy może kartka tam kosztuje. Nie wiem, może, nie znam się. Może tak jest. Także moja akcja wygląda tak, że idę tam z taką kupą, z takim workiem żółtych miedziaków. Tutaj jest sporo kasy. Nie wiem jeszcze ile. W następnym filmiku spróbuję to jakoś przedstawić wizualnie, sobie wszystko na łóżko i będę liczył. Z tym workiem miedziaków pójdę do oddziału Alior Banku i opłacę swoją należność. Mam nadzieję, że pani zrobi ciekawą minę, co oczywiście nagram. Nagram dla was, dla wyolbrzymienia tej sprawy. Co jeszcze? To chyba na razie tyle. Bardzo krótki taki pierwszy wstępny. Bardzo przepraszam, to moje pierwsze takie vlogowe. Może zostanę vlogerem właśnie, kurwa. To jest teraz modne. Będę vlogerem. Kurwa. Fajnie. Będę vlogerem. Dobra. Bardzo proszę, pomóżcie mi w stworzeniu nazwy tego wydarzenia. Jakaś chwytliwa, nie wiem, rymowanka, wiersze, rymowanki przyjmuję w każdej ilości. Bardzo Was proszę o pomoc, będę wdzięczny. Oczywiście każdy etap tego projektu będę nagrywał, komentował w filmikach. Bardzo proszę o również pytania, sugestie, podpowiedzi. Chętnie odpowiem. Również proszę mnie hejtować, bardzo to lubię i będę się z tego cieszył, będzie fajnie. Zapraszam do komentowania, wrzucę to zaraz wszystko na YouTube'a i też udostępnię z YouTube'a. Mam nadzieję, że będzie fajnie i że wszyscy będą mieli z tego ubaw, tak jak ja. <laughs> Dzięki serdeczne, pozdrawiam, do usłyszenia wkrótce.